Czy da się wziąć kredyt hipoteczny z bardzo bezpieczną niską ratą jak na trzydzieści lat, ale równocześnie bardzo niskim kosztem odsetkowym jak na dziesięć lat? Cześć, z tej strony Patryk Borzęcki. W dzisiejszym wideo powiem Ci, jak wziąć tani i bezpieczny kredyt hipoteczny. Zapraszam do oglądania. Na pytanie z początku odcinka spieszę z odpowiedzią, że tak. Natomiast mamy tutaj do czynienia z pewnego rodzaju sprzecznością. Bo jeśli chcesz mieć niski koszt kredytu, to ten kredyt musi być wzięty na krótki okres kredytowania. Ale krótki okres kredytowania powoduje wysoką ratę, a to jest ryzykowne. Z kolei, jeśli chcesz mieć bezpieczny kredyt, to musi być wzięty na dłuższy okres kredytowania. A dłuższy okres kredytowania powoduje z kolei większy dla Ciebie koszt odsetkowy. I teraz, jak to wszystko połączyć? Rozwiązaniem tutaj jest wzięcie kredytu na trzydzieści lat, czyli z dłuższym okresem kredytowania, ale cykliczną, comiesięczną nadpłatą kredytu i o tym mówiłem w innym odcinku. I teraz, jeśli weźmiesz kredyt na przykład na trzydzieści lat z ratą tysiąc złotych, a kredyt na piętnaście lat byłby z ratą na przykład tysiąc siedemset złotych i będziesz nadpłacał siedemset złotych miesięcznie, to w tym momencie trzydziestoletni kredyt spłacisz w piętnaście lat i koszt jego pod pewnymi warunkami, który powiem za chwilę, będzie taki sam, jakbyś wziął kredyt na piętnaście lat. Jakie to są warunki? Warunek pierwszy. To jest brak prowizji za wcześniejszą spłatę. Na szczęście już coraz więcej ofert bankowych taki element w swojej ofercie posiada. Drugi warunek to jest wygoda nadpłaty. Jeżeli będziesz musiał co miesiąc wchodzić do banku, do placówki, to będzie to dla Ciebie uciążliwe. Więc musi być to nadpłata z pozycji aplikacji mobilnej lub serwisu internetowego banku. Obecnie wiele banków posiada już takie rozwiązanie. Trzeci warunek to Twoja konsekwencja w działaniu. Ponieważ jeżeli weźmiesz kredyt, który masz nadpłacać co miesiąc, to w pierwszym miesiącu nadpłacisz, w drugim nadpłacisz, w trzecim nie, w czwartym zapomnisz, a w piątym to już w ogóle sobie odpuścisz. No to to nie ma sensu. Wtedy ten kredyt będzie dla Ciebie dużo droższy. Ja i moi specjaliści oczywiście podczas pierwszego spotkania wyjaśnimy Ci, które oferty posiadają takie możliwości i z pewnością powiemy Ci o takich opcjach. Kolejny warunek to bezpieczeństwo takiego rozwiązania. Jeżeli, powiedzmy, Twoja rata obowiązkowa wynosi tysiąc złotych, a stać by Cię było na ratę powiedzmy tysiąc siedemset złotych, no to na przykład jeśli Rada Polityki Pieniężnej podniesie stopy procentowe, a co za tym idzie wzrosną raty, bo wzrośnie oprocentowanie na przykład o ogólną wartość dwadzieścia procent, to Twoja rata z tysiąca złotych wzrośnie do tysiąc dwieście złotych. Natomiast jeśli miałbyś ratę tysiąc siedemset, no to tu już będzie około wzrost do tysiąc dziewięćset trzydzieści złotych. Czyli być może będzie to powyżej Twoich możliwości finansowych. Drugą ważną rzeczą w kwestii bezpieczeństwa jest to, że nie musisz brać ubezpieczeń, przynajmniej części ubezpieczeń, które oferuje bank, bo masz ratę poniżej Twoich możliwości finansowych. Osobiście jestem przeciwnikiem brania niepotrzebnych ubezpieczeń w banku, ale o tym nagram specjalny odcinek.
Trzecim ważnym aspektem w kwestii bezpieczeństwa jest sytuacja, kiedy masz problem ze spłatą takiego kredytu. Jeśli chciałeś płacić ratę na przykład tysiąc siedemset złotych, a masz tylko tysiąc złotych, to w sytuacji, kiedy masz gorszą sytuację finansową, łatwiej będzie Ci płacić ten tysiąc niż tysiąc siedemset złotych. Czwarta rzecz w kwestii bezpieczeństwa to jeśli będziesz sobie taki kredyt nadpłacać, a co za tym idzie, będzie się zmniejszać rata, to wtedy Twoja rata obowiązkowa będzie coraz mniejsza, czyli załóżmy, że miałeś tysiąc złotych raty i nadpłacałeś sobie aż do momentu, kiedy zostało Ci na przykład siedemset złotych raty obowiązkowej i w Twojej gorszej sytuacji finansowej będzie łatwiej Ci zapłacić siedemset złotych niż tysiąc siedemset. Tak więc zawsze po nadpłacie pamiętaj, żeby zmniejszyć sobie ratę, a nie skracać okres kredytowania. Następny warunek to są niższe koszty. Jeśli masz niską ratę obowiązkową, możesz nadpłacać jeszcze więcej. Dlaczego? Ponieważ nie musisz gromadzić zbyt dużej poduszki finansowej. Nie odkładasz zbyt dużego kapitału na tak zwaną czarną godzinę. Ponieważ Twoja rata jest mniejsza i wiesz o tym, że jeżeli taka sytuacja by nastała, to łatwiej tą ratę będzie Ci spłacać. Jakie z tego wszystkiego płyną wnioski? Pierwszy wniosek jest taki, że w ogóle nie ma sensu brania kredytu na krótszy okres kredytowania. Moim zdaniem lepiej wziąć kredyt hipoteczny na maksymalny okres, czyli na przykład trzydzieści lat, wybrać ofertę banku, która nie posiada opłat za wcześniejszą spłatę od pierwszego miesiąca, a następnie nadpłacać ile jesteś w stanie i docelowo spłacisz kredyt szybciej niż jest to w umowie, a co za tym idzie, będziesz miał tańszy kredyt hipoteczny. Drugi wniosek jest taki, że nie ma sensu brania rat malejących. I pewnie jesteś teraz zaskoczony. Nasuwa Ci się pytanie, dlaczego? Tłumaczę. We wszystkich kalkulatorach kredytowych zauważysz, że koszt raty malejącej przy takim samym okresie spłaty jest niższy niż koszt raty równej. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że na początku przy racie malejącej masz wyższą ratę, więc z automatu spłacasz więcej kapitału, ale jeśli Twoja rata równa tym razem jest niższa, to nadwyżkę możesz nadpłacać i w tym momencie z raty równej możesz sobie zrobić ratę malejącą i w ten sposób Twój koszt kredytowy przy racie równej z cyklicznymi nadpłatami kredytu będzie taki sam jak przy racie malejącej. Posiadamy do tego własny kalkulator i ja i mój zespół jestem w stanie Ci to udowodnić i pokazać, że tak to działa. Dobra, plusy plusami, ale jakie są zagrożenia takiego typu działania? Pierwszym i kluczowym zagrożeniem tutaj jesteś Ty sam, czyli Twój brak konsekwencji w nadpłacaniu kredytu, gdzie zobowiążesz się, że będziesz nadpłacał swój kredyt na przykład przez dziesięć piętnaście lat regularnie i może w tym momencie zabraknąć Ci konsekwencji, no i automatycznie będziesz miał wyższy koszt odsetkowy. Trzeci wniosek jest taki, że możesz mieć pokusę wzięcia większego kredytu. Często przychodzą do nas osoby, przedstawiamy im takie możliwości i, i jest tak, a zamiast trzystu tysięcy wezmę sobie czterysta, bo i tak ten kredyt jest bezpieczny. No właśnie nie do końca, bo ten kredyt powinien być dla Ciebie bezpieczny, a nie, że Ty ze względu na pewne możliwości wyciągniesz znowu kwotę kredytu do maksa. Moim zdaniem powinieneś się trzymać swoich początkowych założeń odnośnie wysokości kredytu.
Dziękuję Ci za Twój czas i jeśli podobał Ci się ten materiał, to subskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Jeśli chcesz skorzystać z naszej pomocy w uzyskaniu kredytu hipotecznego, to kliknij w link w opisie filmu, uzupełnij formularz i oddzwonimy do Ciebie, aby omówić strategię uzyskania najtańszego i bezpiecznego kredytu hipotecznego dla Ciebie. Pozdrawiam, Patryk Borzęcki.